Rzecz, która okazała się e, może z dwanaście lat temu dopiero e, bardzo kluczowa, bo ktoś mądrze zauważył, że sama konstrukcja łopatek, łożysk, e, dokładność wykonania, świetne e, wyważenie i tak dalej, które mamy w E B M Papst, czy Ziehl-Abegg, czy innych świato-, naj-, najważniejszych markach na świecie, nie wystarczy do tego, by osiągnąć wartości tak naprawdę głośności i jak najbardziej laminarnego przepływu powietrza, bo to ono jest wtedy ciche, tak? Czyli przy przepływie turbulentnym mamy o wiele większy problem tak naprawdę z powietrzem niż przy jego laminarnym, spokojnym przepływie. Stąd też zaczęła się e, tak naprawdę, e, zaczął się wyścig na obudowy. No i teraz tak naprawdę e, chyba każdy znaczący e, producent już korzysta z takich układów, w której tak naprawdę wentylator jest tylko i wyłącznie tym sercem w całym obiegu, którym jest jego obudowa. I to jest to, o czym moim zdaniem...
To chyba rzadko zaglądasz do czegokolwiek poza Aerisem i Draftonem Professionalem.
Znaczy, no przepraszam, no e, każdy szanowany producent, czyli e, marka Aeris czy marka DRAFTON, chyba mają na to wyłączność. Czy ja się mylę?
No ja...
Kto widział e, urządzenie, które miałoby podobne rozwiązanie do rozwiązania w Draftonie, czyli jest taki ślimak, który za chwilę wyjmiemy i pokażemy, albo w Aerisie też jest po prostu duża obudowa wentylatora, która jest tak naprawdę jednym scalonym elementem.
Właśnie.
Czy jest jeszcze jakiś producent, który tak rozwiązuje sprawy swoje? Brink? No to w sensie DRAFTON. Czyli wymieniłem dwóch producentów, Zehnder i Brink jako producenci, brandy nasze, czyli AERISnext i DRAFTON Professional. Czyli tak naprawdę nie ma w Polsce, rozumiem, gracza, który tak by tworzył swoje wentylatory, tak? Czy...
A, dla, a dlaczego?
Tak, tak, tak.
Też, a, ale bardziej te pytanie brzmiało, dlaczego y, nie stosuje się tego rozwiązania zbyt często. To jest dość podrażające cenę rekuperatora.
Tak, no diametralnie.
I biorąc pod uwagę, że ten rekuperator miał być tańszy niż ten, o którym rozmawiamy <clears throat> też od czasu do czasu, czyli AERISnext, ale niestety te rozwiązanie okazało się nie do zdublowania w inny sposób technologiczny.
Diametralnie.
W związku z czym wentylatory są też w taki sposób zaprojektowane, po prostu w specjalnych puszkach.
No bo wiesz, Tomek, ciebie jeszcze nie było, bo tutaj jest Artur, który, którego nie wiem, czy znasz, yy, i, i, i to jest człowiek, który stworzył Aerisa Nexta, a teraz stworzył, czy teraz, już dość dawno tego e, Brinka Flera, powiem tak, w tej nomenklaturze. Narozrabiał, nie? A teraz e, nazywanego DRAFTON Professional. Uznał on w swoim jakby przygotowaniu projektu, że nie ma opcji na inne rozwiązanie, tak? Że ta, to rozwiązanie właśnie tego miejsca rozprężenia się czy dłuższej przebiegu powietrza, zaraz to wytłumaczy inżynier Tomasz Rzeszutko dokładnie, jak to działa, ten ślimak, przy pomocy Artura, proszę bardzo.
Nie da się z tego zejść, tak? Chciano stworzyć centralę, która będzie walczyła z Aerisem Nextem, dosłownie, tak? Czyli tak naprawdę będzie wygrywać ceną, bo to było jedno z najważniejszych założeń, tak? A zachowa swoją klasę. I tak naprawdę no, w żaden sposób nie byli w stanie zgodzić się na zejście z tego najważniejszego parametru. Ja powiem więcej, czyli tej obudowy. Dołożyli tam coś, co przewyższa Aerisa Nexta i to jest właśnie, no, i zaraz to pokażemy. Ale w takim razie ja potrzebuję ochotnika. Tomasz, wyrywasz się, żeby wyciągnąć wentylator z, z Brinka, z Draftona Professional.
Ja jestem jedyny Tomasz tutaj na tej sali?
<laughs> Tomasz, szybko proszony do e, wyciągnięcia, jeżeli mogę Cię prosić. A jak nie, to Artura, ok?
To może Tomasz będzie...
Artur, could you help us to disassemble the fan from the out inside, or this is also for viewing work? <laughs> Okej.
Bardziej chodziło o to, że jak to zaprojektował tam, żeby go włożyć, to teraz będzie wiedział, jak wyjąć.
Tak, chcieliśmy go zatrudnić do tego, że skoro projektował, to niech wykłada, ale dobra.
W każdym razie, tak jak Tomasz tam się będzie zajmował wyjmowaniem wentylatora, to a skąd ten wentylator ma wiedzieć, z jaką prędkością się ma kręcić, żeby było dobrze? Znaczy, najpierw to musi wiedzieć, ile metrów sześciennych i to my decydujemy, nie? A potem musi wiedzieć, w jaki sposób dążyć do tego, nie? Bo jaki jest problem? Problem jest taki, że na początku, jak uruchamiamy instalację, ona jest czyściuteńka i filtr, filtry są czyściuteńkie, no to w tym momencie, to w tym momencie mamy sytuację taką, że wentylator ma tam ileś obrotów, jakieś tam napięcie, ok. Ale w momencie, kiedy filtry zaczynają się brudzić, a one się nie brudzą równomiernie, bo często jest tak, że po prostu jeden z filtrów brudzi się zdecydowanie szybciej, to jest wzrost oporów i w tym momencie nasza centrala przez automatykę ma zadane dwieście metrów nawiewu, dwieście metrów wywiewu.
Dziękuję.
No to w tym momencie, jeżeli na przykład na nawiewie filtr zabrudził się ten szczerpni mocniej, no to wentylator musi więcej obrotów mieć i w tym momencie oczujnikowanie centrali, które może być realizowane w różny sposób, bo w Aerisie Nexcie było to pomiar presostatyczny, czyli różnica ciśnień między przed wentylatorem i za wentylatorem, <clears throat> mówiła o tym, że trzeba podkręcić obroty. Tu pomiar realizowany jest nieco inaczej. Tu mamy do czynienia z czymś, co działa troszkę szybciej nawet, bo mamy anemometr wiatraczkowy.
Ja powiem więcej. To jest rozwiązanie, które jest dokładniejsze, lepsze e, i to jest taki step forward, tak? Czyli wobec tego, co daje nam Aeris. Oczywiście to oczujnikowanie jest niezwykłe. Mamy tam kilkanaście e, czujników sprzężonych, co prawda w, w parę naraz, ale jednak jest ich tyle, które pozwalają na bardzo dokładność odczytu, do, ale tutaj mamy odczyt bezpośredni, tak? To jest pomiar jak na anemometrze wiatraczkowym.
Genialnie proste, genialnie dokładne i jak na razie totalnie bezawaryjne. Na razie tak.
I jeszcze chciałbym w tym momencie zapytać o taką bardzo ciekawą rzecz, bo na rynku bardzo często spotyka się już teraz sformułowania mamy system stabilizacji strumieni przepływu powietrza, co uważam za bardzo śmieszne w centralach, które nie mają nagrzewnicy wstępnej, a są przeciwprądowymi, bo w tym momencie, w momencie, kiedy tylko się zaczyna minus pół stopnia, to po prostu ten system automatycznie się rozjeżdża, nie?
Więc nie utrzymuję tej wartości ba- balansu, bilansu
No bo, ale jeżeli mamy, jeżeli mamy sytuację taką, że mówimy o strumieniu powietrza objętościowym lub masowym. Objętościowy można zmierzyć za pomocą po prostu ilości przekręceń się wiatraczka, tyle powietrze może przepłynąć. Można presostatycznie zmierzyć, czyli wiedzieć po prostu na zasadzie różnicy ciśnień przed i za wentylatorem, ile jest metrów. Ale czego potrzebujemy, żeby zmierzyć strumień masowy powietrza? Bo niektórzy mówią, że strumień masowy powietrza to jest najlepsze, co może być, bo powietrze, które ma inną masę, czyli w innej temperaturze i w innej
wilgotności.
wilgotności, ma inny zasób energetyczny. Wilgotniejsze powietrze ma więcej energii w sobie. Żeby zmierzyć strumień masowy powietrza, rekuperator musi mierzyć wilgotność strumienia powietrza. Więc gratuluję wszystkim, którzy mówią, że mamy pomiar masowy powietrza i właśnie.
Bez czujnika wilgotności. A są takowi gracze na polskim rynku nie mali, którzy chwalą się tym, że właśnie podobnie jak to myśmy kiedy zaczęli, bo to tak naprawdę od Aerisa się właśnie narodziło, ten masowy strumień powietrza to było nowum i chodziło o to, że po prostu w zależności od wilgotności, czyli też pory roku, tak, ta wartość przepływu powietrza się zmienia. Tak naprawdę inaczej, zmienia się potrzeba prędkości wentylatorów, żeby osiągnąć tą samą wartość, bo waga powietrza między zimą a latem jest diametralnie inna, tak? Ile procent różnicy można zanotować? Tomasz Rzeszutko, ile procent różnicy między strumieniem w zimie a latem może e, zanotować tak naprawdę czujnik? Ile, ile procent?
Około osiem procent.
No to jest ogromna wartość. I Aeris był pierwszy, tak? I ogólnie rzecz biorąc na tym wszyscy popłynęli, bo chcieli też masowego przeliczania wagi, znaczy w sensie inaczej, strumienia na wagę powietrza, bo wtedy jest to dokładniejsze. No ale zapomnieli o tym, że no jak my będziemy rozbierać ich urządzenia i obserwować, jakie kroczki za nami próbują robić, dostrzeżemy to, że no nie, no, no nie można nazywać przeliczaniem po prostu na strumień masowy czegoś bez czujnika wilgotności. A to jeszcze raz powtarzam, tak się dzieje. Także wszyscy, wszystkie rzeczy warto weryfikować, które wchodzą nowe do naszych nowych polskich konkurentów, bo częstokroć jest po prostu niemożliwym osiąganie tych elementów, które, które mówią, że osiągają, tak, tak jak tutaj. Takich przykładów jest wiele.
Dobra,
To się wiąże, jeszcze dodam tak, żeby tak prostymi słowami, to się wiąże z tym, że jakbyśmy uruchomili i wyregulowali instalację zimą i tą samą instalację zmierzyli, e, zrobili pomiar latem, to będą całkowicie inne wyniki.
dzięki temu przelicznikowi wynik będzie ten sam. Jeżeli ustawimy pięćset pięćdziesiąt do pięciuset pięćdziesięciu, to czy to będzie lato, czy to będzie zima, po, po przejściu z anemometrem zliczymy tą samą wartość metrów sześciennych na godzinę. I o to tutaj chodzi, tak? Żeby nie re-regulować instalacji dwa razy w roku, co był, było w starych centralach standardem. Przyznam szczerze, ja użytkuję starą centralę, która tego potrzebuje. Tak? Jest to upierdliwe, a często tego nikt nie robi. Jest to pole do popisu dla Was, żeby też pamiętać.
Zawsze kasa.
Zawsze kasa, czyli tak naprawdę no my Wam zabieramy robotę. Nie? Nasze centrale zmieniają to, do, dostosowują do, tak naprawdę prędkości wentylatorów do ciężaru powietrza.
To ja teraz przełożę to wszystko, o czym żeśmy rozmawiali, na centralę DRAFTON Professional. Przede wszystkim każdy wentylator jest do typu szeregu central dobrany o odpowiedniej mocy, czyli odpowiedniej wydajności metrów sześciennych na godzinę, również odpowiednim sprężu dyspozycyjnym. Każdy wentylator na bieżąco, to co już było powiedziane, wiatraczkowym anemometrem mierzy sobie przepływ powietrza i podpowiada automatyce, jakie napięcie ma podać na wentylator, tak żeby strumienie były zrównoważone. <clears throat> Każdy wentylator ma zaprojektowaną komorę rozprężną. Dzięki, popatrzcie, to jest tak jak muszla ślimaka, to jest troszeczkę jak tłumik kulisowy. Po prostu te powietrze, zanim opuści wentylator, ono już ma niższy poziom natężenia dźwięku niż przy samym wirniku, a dalej to już po prostu załatwia obudowa i tłumiki na instalacji, aby w dalszym ciągu te powietrze po prostu płynęło cicho. <clears throat>
I przepraszam, bo tutaj ktoś bardzo mądre słowa powiedział, że ten rodzaj prowadzenia powietrza od tego turbulentnego do trochę bardziej laminarnego, bo on potrzebuje jednak zawsze trochę więcej czasu, żeby zmienić się w spokojny przepływ, może być kierowany do, e, dokładnie w kierunku, w którym chcemy dzięki temu, tak? Czyli my na, na wymien-, albo na wymienniki, prawda?
Czyli dokładnie na króciec, w którym albo z króćca, albo do króćca.
Czyli tak naprawdę z drugiej strony na wymiennik, czyli tak, żeby wejść nieturbulentnie w lamele, tak?
A z drugiej strony tak.
Żeby rozbić się w lamelach. Rozwiązania konkurencji polegają na tym, że tam jest chaotycznie, nie? Także to zdecydowanie jest, jest abstrakcyjne w stosunku do tego, co my proponujemy. Chyba że ktoś ma inne zdanie. Nie? Dzięki.
Co więcej, każdy wentylator w Draftonie Professional jest przypisany do konkretnej centrali, więc generalnie rzecz biorąc można sobie sprawdzić, czy został wyjęty z jednej i włożony do drugiej. Głównie dlatego, że po pierwsze to nie zadziała, tak? Ale to oczywiście programowo się rozwiązuje. Jeżeli chcemy zachować stały, zrównoważony przepływ powietrza, bo to jest dość istotna rzecz, którą trzeba omówić, <clears throat> Dlaczego przede wszystkim ten strumień powinien być, ten strumień powietrza powinien być zrównoważony? Jeżeli mamy do czynienia ze strumieniem niezrównoważonym, czyli więcej powietrza nawiewamy do do budynku niż wywiewamy, w tym momencie mamy w budynku wytworzone nadciśnienie. W przeciwną stronę, jeżeli wywiewamy więcej powietrza niż nawiewamy, to mamy podciśnienie. I wtedy przy nadciśnieniu wszelkimi szczelinami z budynku próbuje nam się ta, ten nadmiar powietrza wydostać, ale w przypadku podciśnienia wszystkimi szczelinami próbuje nam do budynku wejść. I teraz jeżeli mamy instalację skalibrowaną w ten sposób, że mamy w budynku podciśnienie, to gratuluję każdemu, który spróbuje dołożyć do kominka. Bo po otwarciu drzwiczek po prostu odwraca się ciąg i zamiast po prostu wszystko iść w komin tak jak powinno, sobie generalnie wraca grzecznie do mieszkania. Przy nadciśnieniu chwilowym jest wygodniej oczywiście, tak. Natomiast yy, dlaczego to jest istotne? Jeżeli równoważymy te strumienie powietrza, to co Tomasz powiedział, że wilgotne powietrze i suche powietrze, to może być nawet pomiędzy zimą a latem osiem procent. Jak popatrzycie, to AERISnext, bo to tu się łatwo mówi, on sobie po prostu potrafi na tym strumieniu masowym równać te strumienia i on raczej chodzi blisko, ale czasami jest dwa, trzy, cztery, pięć metrów różnicy pomiędzy nawiewem a wywiewem. On to dorównuje i za chwileczkę znowu wraca do tej różnicy, czasami trzech, czterech metrów. Ale nie jest to osiem procent. Bo w tym momencie to jest kwestia taka, dopóki nie wytworzymy zbyt dużego podciśnienia albo nadciśnienia w budynku, to w tym momencie te szczeliny, które są tam w oknach czy gdziekolwiek, one nie zareagują, bo tam też trzeba pokonać po prostu pewien opór. Z kolei jeżeli my mamy do czynienia z tym, że tam różnica jest powiedzmy o dwa do trzech procent pomiędzy obrotami, to w tym momencie więcej korzyści mamy z odzysku masowego, czyli z tego, że korzystamy z masy powietrza, a nie z ilości zrównoważonej metrów, niż z tego, gdybyśmy chcieli po prostu równoważyć w pełni bilans powietrza. To są takie już trudne rzeczy, które na wykresach łatwiej się tłumaczy. W każdym razie trzeba dążyć do tego, żeby strumienie były jak najdłużej i jak najczęściej skalibrowane, były zrównoważone. To może mieć bardzo duże znaczenie przy budynkach wykonywanych w technologii szkieletowej. Pamiętacie, budynek w technologii szkieletowej to są przegrody, których tak naprawdę izolację zapełnia wełna. I w tym momencie, jeżeli taki budynek ma nadciśnienie i na przykład akurat mniej szczelna ścianka okaże się ścianką jeszcze zlokalizowaną w pobliżu łazienki albo w łazience, czyli powietrze tamtędy będzie opuszczało sobie na przykład przy futrynie okiennej, mając kontakt na przykład z wełną, będzie opuszczało dom, to w tym momencie niesie ze sobą wilgoć, czyli osłabia izolacyjność przegrody termicznej.